Druga Księga Samuela, rozdział siódmy. Gdy król zamieszkał w swoim domu, Pan dał mu odpoczynek od wszystkich jego wrogów wokoło. Król powiedział do proroka Natana, Zobacz proszę, ja mieszkam w domu cedrowym, a Arka Boga mieszka za zasłoną. Wtedy Natan odpowiedział królowi, Idź i uczyń wszystko, co jest w twoim sercu, gdyż Pan jest z tobą. Lecz tej samej nocy doszło do Natana słowo Pana. Idź i powiedz swojemu słudze Dawidowi, tak mówi Pan, czy Ty zbudujesz mi dom, abym w nim mieszkał? Nie mieszkałem bowiem w żadnym domu od dnia, w którym wyprowadziłem synów Izraela z Egiptu, aż do dziś. Lecz wędrowałem w namiocie i w przybytku. I wszędzie, gdzie wędrowałem ze wszystkimi synami Izraela, czy powiedziałem do któregoś z sędziów Izraela, którym nakazałem paść mój lud Izraela, Dlaczego nie budujecie mi domu cedrowego? Teraz więc tak powiesz mojemu słudze Dawidowi. Tak mówi Pan Zastępów. Wziąłem Ciebie z owczarni, gdzie chodziłeś za owcami, abyś był wodzem nad moim ludem, nad Izraelem. I byłem z Tobą wszędzie, dokądkolwiek chodziłeś. Wytraciłem przed Tobą wszystkich Twoich wrogów i uczyniłem Twoje imię wielkim, jak imię wielkich ludzi, którzy są na ziemi. Ustanowię miejsce dla mojego ludu Izraela i zasadzę go tam, aby mógł mieszkać na swoim miejscu, i nie poruszy się więcej ani już nie będą go uciskać synowie nieprawości jak dawniej. Od czasu kiedy ustanowiłem sędziów nad moim ludem Izraelem i dałem ci odpoczynek od wszystkich twoich wrogów, tobie też Pan oznajmia, że zbuduje ci dom. Gdy się dopełnią twoje dni. I zaśniesz ze swoimi ojcami, wzbudzę po tobie twego potomka, który wyjdzie z twego wnętrza i umocnię jego królestwo. On zbuduje dom dla mojego imienia, a ja utwierdzę tron jego królestwa na wieki. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Jeśli zgrzeszy, skarcę go rózgą ludzką i razami synów ludzkich, lecz moje miłosierdzie nie odstąpi od niego. Tak jak je cofnąłem od Saula, którego zrzuciłem przed Tobą. I Twój dom i Twoje królestwo będą utwierdzone na wieki przed Tobą, a Twój tron będzie trwał na wieki. Zgodnie z tymi wszystkimi słowami i zgodnie z tym całym widzeniem, mówił Natan do Dawida. Wtedy wszedł król Dawid, usiadł przed Panem i przemówił: Kimże ja jestem, Panie Boże? I czymże jest mój dom? Że doprowadziłeś mnie aż dotąd, lecz i to było jeszcze mało w twoich oczach, panie Boże, gdyż złożyłeś również obietnicę o domu twego sługi na daleką przyszłość. Czy taki jest zwyczaj u ludzi, panie Boże? I cóż więcej może powiedzieć ci Dawid? Ty bowiem znasz swojego sługę, panie Boże. Ze względu na twoje słowo i zgodnie z twoim sercem uczyniłeś wszystkie te wielkie rzeczy. Dając poznać je twemu słudze, dlatego jesteś wielki, panie Boże. Nie ma bowiem nikogo podobnego do ciebie i nie ma Boga oprócz ciebie zgodnie z tym, co usłyszeliśmy na własne uszy. I czyż jest taki naród na ziemi, jak twój lud Izrael, dla którego Bóg wyruszył, aby wykupić go sobie jako lud, by uczynić wielkim swoje imię i dokonać dla nich wielkich i straszliwych rzeczy w twojej ziemi? Przed Twoim ludem, który wykupiłeś sobie z Egiptu, spośród narodów i ich bogów. Ustanowiłeś sobie bowiem swój lud, Izraela, aby był dla Ciebie ludem na wieki. A Ty, Panie, stałeś się jego Bogiem. Teraz więc, Panie, Boże, utwierdź na wieki słowo, które wypowiedziałeś o swoim słudze i o jego domu. I czyń, jak powiedziałeś, aby Twoje imię było wielbujone na wieki. Aby mówiono, Pan Zastępów jest Bogiem nad Izraelem, a dom twego sługi Dawida będzie utwierdzony przed Tobą. Ty bowiem, Panie Zastępów, Boże Izraela, objawiłeś Swemu Słudze mówiąc: Zbuduję Ci dom. Dlatego Twój Sługa ośmielił się skierować do ciebie tę modlitwę. A teraz, Panie Boże, ty jesteś tym Bogiem, a Twoje słowa są prawdą. Obiecałeś Swemu Słudze tę dobroć. Teraz więc, racz pobłogosławić dom swego sługi aby przed tobą trwał na wieki ty bowiem, panie Boże, to powiedziałeś, i dzięki twojemu błogosławieństwu dom twego sługi będzie błogosławiony na wieki.